Cześć wszystkim, dzisiaj gram Grow a Garden, bo jak zawsze mi się nudzi w życiu i nie mam co robić. Więc dzisiaj zagram Grow a Garden, nie wiem, co będę robił. Dobra, let's go. No i mam jeszcze biały ekran, bro. Dobra, lecimy. Mam taki ogródek, mam tu Rosy Daylight, co kosztuje jakieś dwanaście milionów. Ma Winstruck Shocked Honey Glazed, nie? Ale tu ma Moon Melona, Rainbow i Honey Glazed, co kosztuje sto dwadzieścia trzy miliony. A wiecie, ile to kosztuje? To jest Golden. To jest tak, Gold, Winstruck, Honey Glazed, Rosy Daylight. Prawie dwieście milionów i jeszcze mam Sunflowera. Golden, Gold, Winstruck, Honey Glazed i on kosztuje trzysta milionów. To jest mega dużo jak na mnie. Znaczy trzysta milionów to nie jest tak dużo. No bo na przykład patrzcie. Mm, Horn to kosztuje prawie trzy biliony. Wiecie. trzy biliony to jest już nawet dobre takie. O! O, mam Antibieg i Paradise Egga do otwarcia. Dobra. Lecimy. Kapibara, yo. No i Antibieg został. Ja bym chciał coś lepszego od tego, takiego innego, słabszego. No znowu ten wasp, nie. No właśnie chciałem coś innego, a nie te waspy różne. Bo ja takiego czegoś to nie potrzebuję. Nie wiem, po co mi to jest, ale ok. Ale ok, zobaczmy, co jest w Summer Seed, Seed Shopie. Nic nie ma oprócz Summer Seed Packa, to sobie też otworzę dwa. Pack. Summer Seed Pack. Ogólnie na TikToku pokazują, że na Elephant Earsa jest kurde siedem procent, a tak naprawdę na niego jest zero przecinek pięć. Nie wiem, oni kłamią na tym TikToku, że na tego Elephant Earsa jest siedem procent. I ja potrzebuję skraftować Lightning Roda. Bo na przykład teraz odbieram tu Chilled. Ja potrzebuję Advanced Sprinkler, bo użyłem wszystkie, bo robiłem właśnie sposób. I użyłem do tego sposobu właśnie wszystkie te. Wszystkie Advanced Sprinkler, ale za trzydzieści pięć sekund jest nowy sklep, więc jest git. To sobie poczekamy. Dun, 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 Ja mam w ogóle trzysta sześćdziesiąt honey i nie wiem, co skraftować. Bo mógłbym skraftować to. Ale potrzebuję antybieg. Ale czy opłaca mi się Purple Dahila? Ja mam raczej Purple Dahila, ale żeby był Advanced, Advanced Sprinkler, prr, no nie ma. Kurde. A tak bym chciał, tak bym chciał. Ale nic, ale nic. No i mam tu takie fajne Rosy Daylighty. Od razu tego Rosy Daylighta ja bym dał sobie na e, Favoritula. Nie wiem, ten Favoritul. I od razu Chilled trzeba wziąć. Mutation Choc. I Mutation jeszcze Burnt. I teraz gdzie jest Favorite Tool? Favorite Tool tu. Sfaworitulować i to też na Favorite Tool dać. No i Sigma. I teraz dać Chilled. Boom. Proszę, Frozen, Frozen, Chilled. Mutation Chocolate. I Mutation Burnt. To kosztuje tylko pięćset milionów. pięćset milionów? Serio? Dodałem do tego trzy różne jeszcze te i to kosztuje tylko pięćset milionów. No potrzebuję tego Lightning Roda, no kurde. Potrzebuję skraftować te Shocked i tyle. A nie mam w ogóle e, tego Advanced Sprinklera. Jakby ktoś chciał ze mną trade'a na coś, nie wiem, możecie zaproponować, bo mam takiego Makawa, ja bym mógł się wytradować za Red Foxa albo jeszcze coś, ale od razu uprzedzam, że nie idę pierwszy i jakbyście chcieli wytradować się, to chyba zostawię mój Discord, na którego możecie mi napisać, że chcieliście by trade'a. No i zostawię wam Discord, link na Discorda pod tym filmem. Mam nadzieję, jak dam radę to ustawić, to na pewno dam, a jak nie dam rady, to będzie słabo, bo nie za bardzo się w tym ogarniam, ale, ale ok.
I w ogóle są wakacje, jest fajnie już, więc jest więcej czasu wolnego. I będę mógł robić filmiki różne, bo na przykład mogę grać, e, nie wiem, na przykład nie tylko Grow a Garden, mogę zagrać jakieś inne gry na Robloxie. No i chyba nie tylko na Robloxie, może na Minecrafcie. Minecrafta będę grał jeszcze na pewno. O, widzicie? Pollinated Wet Windstruck Burnt Disco Chalked Honey Glazed. No i mam jeszcze Easter Eggi, bo dostałem za robienie właśnie tych punktów. Tam, tam, tam. Tam u tej pani takiej. No tu wiecie, w Summer Update'cie. Tam trzeba robić punkty, za które się dostaje e, rzeczy różne. I zrobiłem raz trzydzieści koła i dostałem właśnie to. Właśnie te Easter Egg. Ale zrobiłem parę razy tyle. Nie gadaj. Lila. Aha, ja właśnie... Ja serio? Właśnie sprzedałem tego... Ja... Bo ogólnie miałem tutaj Rainbow Lilaka, którego przez przypadek zebrałem chyba. Sprzedałem go i dostałem właśnie pięćset milionów i nie wiedziałem, nie wiedziałem za co to tyle. A to chyba właśnie było za tego lilaka. Dobra, trzeba zobaczyć, co jest w... Ale lag. Co jest w seedach? W seedach nie ma nic. Za czterdzieści sześć sekund są nowe seedy, są nowe różne rzeczy, więc recoil wrecz i czekamy. I mamy nadzieję na to, że dropnie w końcu Advanced Sprinkler i że będzie coś fajnego. Ogólnie otworzyłem jedno te nowe jajko, takie wiecie, takie te nowe, nie? I dropłem od razu tego makawa, na którego jest pięć procent i się cieszyłem. Chociażby no, to jest pięć procent, to nie jest tak dużo ani mało, nie? Bo na przykład mam Sunflowera, na którego jest zero przecinek pół procent i nie mogę dropnąć ani Red Foxa, ani Raccoona, ani Dragonfly'a, ani Mimic Octopus. To jest takie głupie, że normalnie tego się nie da dropnąć, a jakiś... O, Godly Sprinkler. Ale ja potrzebuję Advanced. <laughs> Zdziw zdziwiłbym się, jakby był Master w ogóle. Master dzisiaj był już, ale no, jakby był drugi raz, to by było fajnie. Ale raczej drugi raz nie będzie, więc jest i tak git. Nie wiem, jakbym pozbierał wszystkie moje moon melony, to bym za nie dostał trochę hajsiku. Pewnie.
Nie wiem. Miau, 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 miau. E, Honey. I sucyl. E. E, to jest tak, to jest tak, to jest tak, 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 tak. Gdzie? A tu jest! Co jest? Ej, to jest małe, ale to będzie mało kosztowało. Jesus. Jakby ktoś chciał pomocy, chociażby mm, nie za bardzo, raczej myślę, że ktoś będzie potrzebował czegoś, to mogę dać rzecz za trzy biliony prawie. Jakby ktoś chciał. Nie, mogę wylosować kogoś z komentarzu i po prostu dać. A jeśli by chciał ktoś ze mną trade'a za te jakieś prawie trzy biliony na przykład, nie wiem, no za trzy biliony prawie nic nie kupię dobrego, ale mógłbym kupić mm, tego Chicken Jockey'a na przykład, ale raczej nikt mi nie sprzeda. Mógłbym kupić też, y, jak to, jak to było? Cooked Owl, bo potrzebuję do na przykład robienia tych burnt, ale już można kupić te burnt, więc nie za bardzo potrzebuję. Ja najbardziej bym potrzebował właśnie Chicken Jockey. No, najbardziej to bym potrzebował Chicken Jockey, Dragonfly albo Raccoon. Albo Mimic Octopus. Znaczy Mimic Octopus ja nie potrzebuję, bo nie mam żadnych dobrych, kurde, petów, żeby on mi duplikował ich e, możliwości, ale na przykład Raccoona, e, Dragonfly'a, nie wiem, Red Foxa, e, jak to, Chicken Jockey'a to bym przyjął chętnie, bo oni mogą robić na przykład, wiecie, co daje Red Fox? On duplikuje seeda byle jakiego z ogrodu człowieka, ale to jest mała szansa. Znaczy jak mała? No zwykła szansa tam jest. Rakun duplikuje um, fruita jakiegoś, co zbierze. Jakąś rzecz. A Dragonfly jakieś co trzy minuty masz szansę na zrobienie, że zrobi ci cztery i coś procent chyba, albo trzy i coś procent, że zrobi ci golden jakąś rzecz. Więc to są trzy takie. A, i jeszcze Chicken Jockey robi sobie zombie fiet chyba, takie coś, takie zaklęcie jakby. Nie wiem, jak to powiedzieć dobrze.
No więc tak. A Mimic Octopus bierze po prostu jakąś jakąś możliwość peta, który jest obok niego i po prostu duplikuje tą możliwość i na przykład jak duplikuje Red Foxa, to też bierze sobie jakiegoś fruita, na przykład Candy Blossoma, co ma milion zaklęć, co kosztuje dwa albo jeden trylion. Więc no, takie coś byłyby fajne, ale no, powiem wam, że raczej nikt nie będzie chciał wytradować ze mną za właśnie Chicken Jockey'a, bo ja bym chciał mega mocno Chicken Jockey'a. Tylko za Chicken Jockey'a ja mogę dać, na przykład wymienić Chicken Jockey'a na tego Makawa, na Motha, nie wiem, na Hidoga, na takie rzeczy, bo naprawdę ja za dużo, za dużo jakoś rzeczy nie mam, więc no, no więc tyle. I tak wychodzi. Gdzie jest Rekail w Reecz? Mój. Tu. No, sprawdzę teraz, co jest na przykład w Gear Shopie. No, nie ma Advanced Sprinklera. Nie ma nic fajnego. Ale sobie kupuję watercany, bo nie wiem, co nieraz robię takie coś, że podlewam jajko i mogę dropnąć z niego coś fajnego, tak jak na przykład tego, tego na którego jest pięć procent, czyli to o, tego Makana, bo patrzcie, jest jajko, te Oasis Egg, nie? Jest tu Fennec Fox, właśnie to co dropłem, Axolot, Sand Snake i Mercat, jakoś tak. No i kupiłem następne jajko, bo było. Brr, brr, patapim. Bo było kolejne jajko. Kupiłem sobie kolejne jajko. No i taka historia. No, no to dobra, no. Później może jakiś odcinek jeszcze zrobię. A teraz to kończę. Dziękuję za oglądanie tego filmiku. Cześć, nara, elo.